Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku ze Mer Simulator 2. Witamy w naszym pięknym życiu. Nie jak tego pana przed chwilą. Wracamy do naszego pięknego domku. Pięknego domku, on w ogóle nie jest piękny. Mamy 57 dolarów. Dziury w podłodze. Syf, syf na podłodze. I widzowie, ważna informacja, tego odcinka nie skończymy, dopóki nie będziemy milionerem. Trzymajcie kciuki, bo się przyda. I wracamy do bycia streamerem. Pisaliście mi, że jest lepszy sposób na zarobek, że bitcoiny to najlepszy sposób na zarobek, więc musimy je wykopać. Ale mam 57 dolarów, więc to na razie nie wygląda najlepiej. Cześć, jestem wielkim fanem. Możesz mi wysłać nagie zdjęcie? <laughs> Nie! Ale na ratunek przychodzi BitDogo, który nam wyśle 700 dolarów podczas streama. Dlatego odpalamy, przybliżamy kamerę na naszą piękną twarz i zaczynamy streama z gadaniem, żeby wysłał nam donata. Odbieramy 700 dolarów donata. <laughs> Kończymy streama. Instalujemy aplikację od kryptowalut i musimy gdzieś kupić koparki od kryptowalut, tylko nigdzie tego nie widzę. Nadmuchiwany basen w tym odcinku na pewno kupimy. Co to jest? Jakiś samolot do betowania. Dobra, bierzemy, <gasps> Wygrałem 2000 dolarów! A ten samolot cały czas leci, byśmy wypłacili 7000. On nadal leci! On nadal leci, już jest 12 tysięcy. 20 tysięcy. Oddajemy dla BitDogo 560 dolarów, bo już się denerwował. Ten samolot nadal leci, byśmy wygrali 35 tysięcy. Ale nieważne, wszystko jest ryzykowne. Idziemy kupić koparki kryptowalut, bo pewnie się kupuje je na mieście. Tylko problem jest taki, że trzeba je znaleźć. Mamy 1800 dolarów, więc nie jest źle. Przeszukajmy całe miasto. Pff, już myślałem, że we mnie wiedzie. Dzień dobry, tu leki się kupuje. To jest zamknięte. A to jest mapa przecież! Koparka <laughs> O, przejechałem pana, przepraszam. Gość, co nie żyje. A, to akurat nie było przez przypadek. Zobaczcie, to jest mega daleko. Jedziemy, tam jeszcze mamy tutaj dealera samochodów. Co to za beznadziejne miejsce na sprzedawanie samochodów? Ile kosztuje? 4,5 tysiąca Golf kosztuje? To mnie na pewno nie stać, to kosztuje 45 tysięcy. <laughs> Jedziemy. I mamy jakąś wojskową bazę. Jest to trochę dziwne. I tutaj się kupuje koparki kryptowalut? Dzień dobry. Całą obudowę możemy kupić. Zobaczcie, 3 płyty główne tutaj są. I chyba karty graficzne będziemy tutaj mogli wkładać. Weźmy to, włóżmy do plecaka. Jak to działa? Zobaczcie, karty graficzne tutaj wkładamy, 6 kart graficznych. Bierzemy to do domu. Jedziemy do domu.
Jesteśmy na miejscu. Zostawiłem drzwi do domu otwarte. Połóżmy to na ziemię, jak to wygląda. I kupmy trochę kart graficznych. Jakaś na przecenie by się przydała. Zobaczcie, mamy za 1800 kartę graficzną. Poszedłem spać, może będzie przecena? Jest przecena! 17%. Bierzemy tą kartę graficzną za 996 dolarów. BitDogo jeszcze nam wyśle podczas streama 1000 dolarów. Odpalamy streama i przeczytajmy donate'a. Świetny stream, małe wsparcie, przeczytajmy to. Zbieramy 1000 dolarów. Wyłączamy streama, ciężka praca, 40 sekund trwał. Kupujemy kolejną kartę graficzną. I jedna nam już przyszła, możemy ją otworzyć. Weźmy ją i włóżmy tutaj. Mamy jeszcze tą zwykłą, tą najgorszą. Zaraz zobaczymy, jaka będzie różnica. I zobaczcie, rzeczywiście jest ta karta. Wchodzimy teraz w górnika. Zobaczmy, co będzie. Moc wydobywania 41. Rozpocznijmy kopanie. I mamy 2000 bitcoina. Niech to się cały czas kopie. Przyszła kolejna karta graficzna. I teraz powinniśmy mieć moc kopania 81, a z tym powinniśmy mieć 80 parę. Ta najgorsza dała nam 6 moc wydobywania. I zobaczmy, ile to jest warte. Mamy 0,8 już. 0,08. 32 dolary to już są, 34. Cały czas rośnie, więc nie jest źle tak naprawdę. Sprzedajmy. I mamy 591 dolarów. Odpalamy streama. Wow, 20 dolarów dostaliśmy od Dovahkiina. Dziękuję, stary, biorę pieniądze od razu. Zatrudnijmy zespół moderatorów za 650 dolarów, którzy będą usuwać toksyczne wiadomości, bo mamy toksyczność strumienia 99%. Jesteśmy zmęczeni. Zobaczmy, ile dolarów wykopaliśmy. 81 dolarów. A jak pójdziemy spać, to będzie się kopać całą noc. Chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Zamknijmy drzwi. Odpalmy streama, żeby sobie leciał w tle. Mamy 3 podatki do zapłacenia. Ile? Ile? Jakieś 400 dolarów musimy oddać. Dobra, ale będę milionerem. Mówiłem, że będę milionerem, będę milionerem. Potrzebujesz pieniędzy, dostałem donate'a. Wow, subskrybentów dostajemy! Już 12, już 13, zobaczcie, zapłata się zwiększa. Dobra, nasz biznes się rozwija. Zobaczcie, ile moderatorzy wiadomości banują. <laughs> Nasza toksyczność streama się zmniejsza. Mamy więcej subskrybentów niż oglądających. Mamy 150 dolarów z bitcoinów, sprzedajemy. O! Co? Co? Nie! Zbugowało się! Zbugowało się! Zobaczcie, pieniądze! Nie, nie, nie! Nie! Nie mogę się powstrzymać! Nie mogę się... Widzowie, chyba serio zostaniemy milionerem. Poczekajcie, pójdę po klikera. Okej, idealnie. Zaraz wracam.
Okej, niech będzie <laughs> 10 milionów mamy. <laughs> Ciężka praca to była, tak? Mamy 10 milionów dolarów, więc teraz możemy zrobić wszystko tak naprawdę. Także co my możemy tutaj zrobić? Odeślijmy mu 800 dolarów, które mu wisimy. I teraz możemy zamówić dosłownie wszystko. W ogóle mogę dom zamówić albo, nie wiem, przeprowadzić się jakoś z tego okropnego domu. Domy tu są. Willa na plaży 2,5 tysiąca dolarów tylko? Jak to przytulny dom kosztuje 360 dolarów. Ale dobra, to jest cena wynajmu, nieważne. Bierzemy willę na plaży. Opłata jednorazowa 45 tysięcy dolarów. Biorę. <laughs> Zróbmy ludziom streama z przeprowadzki. Oddalmy kamerę. Witajcie widzowie, witajcie, witajcie dzisiaj. Dzisiaj przeprowadzam się. Przeprowadzam się do willi. Streamowanie to była ciężka praca. Na szczęście dzięki wam, dzięki <laughs> 47 subskrybentom mogę kupić willę. No, to widzimy się w willi. Ach, bierzemy wszystko, bierzemy biurko, krzesło, wykładamy karty graficzne i bierzemy tego rig case'a, rozbieramy komputer i bierzemy do plecaka, zobaczcie ile rzeczy już mamy. Bierzemy łóżko i mopa, chociaż mamy tyle pieniędzy, że mopa nie będziemy potrzebować. Musimy znaleźć willę na plaży. Idziemy też kupić samochód, możemy samochód przecież kupić. I zobaczmy, gdzie jest ta willa. Tutaj będzie? Jak daleko od miasta. I kupmy sobie jakiś pojazd, kupmy sobie... Dobra, najszybszy, albo nie, nie kupmy najszybszego, nie kupmy najszybszego, kupmy Nissana GTR. Kupujemy, bierzemy. <laughs> Wygląda w środku jak typowy Japończyk. I uwaga, odpalamy i jedziemy. Zaraz kupimy też najszybszy samochód na tym świecie. Mam nadzieję, że to nie był ten domek nad willą. Czekajcie, jeszcze muszę coś przetestować. O! <laughs> Na czołówkę jechał. Z drogi! Z drogi! O! <laughs> Z tamtą panią jest na pewno w porządku, nie przejmujcie się. Jedziemy prosto do... Wyjechał mi. Ominąłem ten domek nad plażą. Czy ja utknąłem? To jest gdzieś tutaj w lewo. Gdzieś tutaj w lewo. Tędy mam jechać do swojej willi? Czy to będzie przyczepa? Mam nadzieję, że to nie będzie przyczepa. Jedziemy beznadziejną drogą. Wow. Beznadziejną drogą do naszej willi. Podjeżdżamy, zostawiamy autko. Zobaczcie, ale tu jest syf w środku. I żadnych mebli tu nie ma. I w ogóle jakaś mała ta willa jest. Wyciągnijmy nasze biurko. Koparkę kryptowalut, chociaż raczej już się nie przyda. Monitor, klawiaturę, myszkę, obudowę, krzesło i włączmy komputer. I teraz tak, wchodzimy na przeglądarkę, zamawiamy sprzątaczkę i zamówmy też jakąś streamerkę, 3000 dolarów pensja. Nie jest pilnym pracownikiem, ale ma duży potencjał. Pracownik, który będzie prowadzić transmisję i zbierał fundusze dla ciebie. Do tego potrzebuję...
Czy ja mogę mieć streamera, który za mnie streamuje? Nie, czekajcie, dobra, musimy kupić dobry komputer najpierw. Kupujemy najlepsze wszystko, 6 monitorów gamingowych, albo dobra, wezmę 3, niech będzie. Najlepszą kamerę, 3 kamery, najlepsze obudowy, najlepsze krzesła, nadmuchiwany basen, najlepsze mikrofony, myszki, klawiatury. Czy tak się czuje milioner, że on wchodzi po prostu na stronę i kupuje wszystko najlepsze? Najlepsze routery, parę różnych świateł, nie wiem, które jest najlepsze, ale weźmiemy dużo. Dużo najlepszych kart graficznych, nie wiem ile się przyda, więc weźmiemy trochę. Płyty główne, zasilacze, mega dużo ramu, wannę, żeby się wykąpać po tych 2 miesiącach pracy bycia streamerką, toaletę i parę biurek. Zamawiamy. O, sprzątaczka tutaj była, zobaczcie, jest mega czysto. Czekamy, aż przyjdzie nam zamówienie, mam nadzieję, że przyjdzie tutaj, a nie do tamtego domu. O, dzień dobry! <laughs> Wow, ile rzeczy! Już starczy! Ile tego będzie? Ja to muszę wszystko ułożyć teraz. Zobaczcie, jeszcze jakieś Gdzie ty to zmieściłeś? Bierzemy biurko, wow! Epicko wygląda, połóżmy toaletę. Nie wiem, tutaj. Idealnie, żeby sąsiedzi widzieli. Biurko jedno tutaj, jedno przy kibelku. Ile jest tych rzeczy? Złóżmy na razie <laughs> jeden komputer. Co to jest za biurko? Ale wygląda w sumie nawet ładnie. Musimy znaleźć obudowę. Gdzie może być obudowa? Tu jest. Postawmy obudowę. I znajdźmy płytę główną. Basen mamy. Mamy monitor. Wkładamy płytę. Dwie karty graficzne można tu włożyć. Bierzemy dwie. Dajemy klawiaturę, fotel i myszkę. Montujemy RAM. Procesora chyba nie kupiłem. Nie kupowałem procesora. Kamerę najwyższej jakości kamerę. I finalnie montujemy najlepszy procesor, tylko nie mam chłodzenia. <laughs> Możemy w końcu rachunki wszystkie zapłacić. Bo mamy chłodzenie. Wkładamy i odpalamy naszego najlepszego. Wow, już się włączył. Jest mega szybki. Kupmy najlepszy internet. 205. Co to jest? $500 tygodniowo chyba i $200 za dzień. 750 megabitów na sekundę powinniśmy mieć. Mamy. Nawet 800 czasami. I teraz, teraz, teraz. Nie mogłem się tego najbardziej doczekać. Na maksa, na maksa 8K. 8K. 120 FPS-ów. Zobaczcie, hipnotyzująca jakość. Ustawienia kamery 8K. Włączamy kamerę. Przybliżamy kamerę. Jaka jakość? Jaka jakość? Maksymalna jakość dźwięku. Ciekawe, czy mam mikrofon. Nie, nie ma mikrofonu nawet. Zamówmy mikrofon. A nie mamy mikrofon. I teraz odpalmy pełnoekranową. Witajcie, witajcie. <laughs> Mamy w ogóle kompletnie inny świat teraz. Już mamy donaty. Dajcie donaty, biedny jestem. Twój ulubiony streamer jest tutaj. Czy teraz będziemy mieć więcej widzów, jak jest taka piękna jakość? Widzowie, ja nadal nie jestem ciekawy, mimo że mam najlepszą jakość. 24 widzów nadal nas ogląda. Mamy dwa jakieś donaty. Witajcie, witajcie, biedaki.
Dajmy sobie jeszcze światło na biurko. O, teraz jest genialnie. <laughs> Witajcie, biedaki, patrzcie na tą chatę, patrzcie na tą chatę. Ludzie chcą zobaczyć, jak grasz? Dobra, to gramy w takim razie. Zmieniamy na gaming, dajemy na mini pokój, odpalmy Camper Strike'a, rozpoczynamy tryb drużynowy, zobaczmy, jaka będzie jakość. Wow! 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 <laughs> Prawie nie jest lepsza! <laughs> Prawie w ogóle nie jest lepsza, ale mamy dużo lepszą jakość! A, umarłem. <laughs> Widzowie, mimo sprzętu nadal nie umiem grać jak coś. Nie mam już energii, transmisja została wyłączona. Super! Posiedziałem z 2 minuty przy komputerze. <laughs> Ile tu jest najdroższych kart graficznych? Co to jest? Nawet nie wiem, co zamówiłem. Dobra, to jest moment, jako że jesteśmy zmęczeni, jako że to jest mega ciężka praca, zatrudnijmy streamera jakiegoś. Ta pani niech będzie. I ten, i ten, i ten, i ona. Wow! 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 Już przyszli! Wow, co to jest za ekipa?
Ale ekipę żeście zmontowali.
Co to jest za ekipa? Dobra, to jest straszne! To jest straszne! Stójcie, stójcie, stójcie! Biurko mam wam przypisać? Dobra, ty idziesz do tego biurka i zobaczcie, poszło do tamtego biurka. Ta UW Girl niech pójdzie do tego biurka, jak ty siedzisz. I o, streamuję! Już streamuję, gra w coś! Gra w coś! A czekajcie, czy mogę jej zmienić? $200 już zarobiła? Ma 125 tysięcy obserwujących! Co się dzieje? Nie no, to jest niemożliwe. Już $40 zarobiła. Zobaczmy, ile tam... <laughs> Co to za Fortnite? Ta zarobiła 30... Ona ma więcej obserwujących niż ja! <laughs> No nie! Co to jest za gość? Stary, możesz być naszym ochroniarzem. Nie wiem, co ty gadasz w ogóle. A ty do pracy czemu stoisz? Ona gra. Nie przejmujcie się. Mam nadzieję, że zasłoniliście wszyscy oczy. O! Co tu się stało? Co tu się stało? Jezu, wszystko w porządku, Lisa? 38, nie ma energii, po prostu poszła spać, nieważne. Krzesło masz? <laughs> Ta też padła już. Jedna rzecz mnie ciekawi. Mogę tego żałować. Zamówmy trochę soft. <laughs> Ciekawe, co teraz się stanie, już się boję. <laughs> Czemu teraz dostaję karambity? No znowu! Drugi raz pod rząd! To... Nie no nie! Czemu ja mam takiego farta teraz? O co tu... Widzowie, jest problem. <laughs> Nie będzie można wyjść z domu teraz! Nie! Nie. Jest problem! Wyszedłem! Wyszedłem! Zobaczmy, jak to będzie wyglądało zaraz.
Czemu ty, stary, leżysz tutaj na ziemi? Zobaczcie, ile jest już pudełek. Tu nawet w środku jest wszystko wypełnione. Dosłownie wszędzie. Wszyscy leżą. Wszyscy dosłownie leżą. A co ja w ogóle zamówiłem? A, sofy. O, gdzie jestem? Nie wygląda to najlepiej. A gość dostarczył wszystko i sobie poszedł po prostu. Halo, zamówiłem z usługą rozpakowania i wniesienia wszystkiego. Ale to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Raczej już nie chcecie więcej tej gry. Jeszcze najszybszym autem wjeżdżamy do miasta. Utknąłem! <laughs> Ja wam dziękuję za oglądanie. Jestem w jakimś randomowym budynku. Ja was żegnam. Pa, pa, pa.